Jak sobie zerknąłem na licznik, 90 trzyma cały czas. Zobaczymy, jak pod te góry. Czyli, że jeszcze musimy i tak zajechać na OSP, bo na OSP jest budka telefoniczna do zapisu. I to czyli, że musimy jechać też do sąsiada i podpierdzielić mu opony. Dobra, na łuku wyprzedzamy żuka. Mam nadzieję, że na wstecznym on się tam wciągnie. Nie no, powinien elegancko sobie wejść. Miałem wytrych dokupić. <laughs> Nie udało się. Jest 23, mam nadzieję, że obrócę szybko. Dobra, piąteczka i jedziemy. Przez las, mam nadzieję, że on się nie wygrzeje gdzieś na dach. 3, 2, 1, 4, 5, 6, 6. Taki numer usłyszałem. Mam nadzieję, że jest dobry. No i kolejny numer będzie w komentarzu. Kupię 3 wytrychy. Dobra, dwa. Dwa wytrychy. Urządziłem sobie znowu skrót. Nie, najgorzej jeszcze, że się tutaj zakleszczyłem gdzieś. Tylko nie mów, że on tutaj nie podjedzie. Ale nie przewidziałem tego, że tutaj nie podjadę. Okej, dobra, jest jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Da się wjechać. Okej, udało się.